Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, w tym odcinku chciałbym powiedzieć Wam, że co chciałbym nagrać w dzisiejszym odcinku. A co chciałbym nagrać w dzisiejszym odcinku? Taką informację, znaczy może półinformacja, ponieważ chciałbym Wam powiedzieć, że jutro będę planował nagranie odcinka na zewnątrz, nawet jak nie będzie słońca, nawet jak będzie deszcz, no to i tak go nagram. Ja już wrzuciłem chyba taki jeden odcinek, nie, dwa odcinki chyba, dwa odcinki rzuciłem, gdzie byłem na zewnątrz. Takie odcinki. A dzisiaj chciałem również nagrać taki odcinek. Nagrałbym dzisiaj w sumie, ale niestety robi się ciemno, a poza tym zaraz będzie noc, a nie chcę tego odcinka wrzucać tak o 21. Zawsze wolę o takiej porze nagrywać odcinki, ponieważ zawsze wtedy macie już czas. Niektórzy pewnie już zrobili zadania domowe, pewnie zrobili swoje zadania, obowiązki i w ogóle tam co mieli zrobić i mają czas. Więc po prostu o takiej porze właśnie wrzucam te odcinki. Jutro będę właśnie, tak jak mówiłem, planował nagranie tego odcinka. Nie obiecuję, że będzie, ale będę planował, będę starał się, żeby ten odcinek jednak się pojawił. No i co? Taki odcinek w sumie taki trochę krótki. Sorry, że wczoraj nie było odcinka, ale niestety musiałem wykonać swoje... Miałem po prostu swoje sprawy. Jak zawsze. Coś musiałem zrobić. No i co, taki krótki, krótki odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcję i kliknięcia w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami. No i co, to byłoby na tyle. Jakoś to cześć i pa!